Bardzo ciężko podsumować tak na gorąco. Najważniejsze, że mamy 3 punkty. Zrobiliśmy taki horror. Oczywiście takie mecze podobają się kibicom, jak i z jednej, tak i z drugiej strony, ale bardzo dużo to kosztuje zdrowia, nerwów, bo można powiedzieć, to, że my i sami doprowadzili do tego, ale oprócz tego nie ruszam nigdy temat sędziów, ale no naprawdę dzisiaj to po prostu to, co w drugiej połowie robiła para sędziowska, to było dla mnie trochę przegięcie i bardzo ciężko przyjąć te decyzje, które robią, i to już nie pierwszy raz. Ja nie mówię o naszych meczach, bo słyszę tak samo, narzekają trenerzy i w innych meczach, ale to nie nasza brocha, my nie musimy tym zajmować się, my musimy zajmować się swoim, tylko że mówię, czasami to wybija z rytmu, wybija jak zawodników, tak i nas trenerów, bo my dużo pracujemy, ciężko pracujemy na treningach, żeby pokazać co najlepsze, a takimi niektórymi decyzjami to po prostu czasami zniechęcają zawodników, ale chwała naszym zawodnikom za to, że oni nie opuścili rąk i grali do końca i wytrzymali to, i to jest klasa zawodników, klasa zespołu, że potrafią grać na presji, potrafią grać przeciwko nawet takim z zewnątrz ludziom, nie będę dalej mówił, ale mówię, najważniejsze, że tak samo bez kontuzji, bo mamy trochę szpital i widać, że już trochę zmęczenie nawarstwia się u tych zawodników, którzy minimum po 50 minut spędzają na boisku i to akurat też widać w meczu, gdzie zaczyna się najważniejsza część meczu, a już nie ma tej świeżości. Ale najważniejsze, że skończył się ten mecz z happy endem i tyle. Dziękuję bardzo.
Chciałem pogratulować na początku zespołowi gospodarzy wygranej, ale też swojemu zespołowi walki, bo dzisiaj naprawdę walczyliśmy, zostawiliśmy serducho na boisku i tak powinno być w każdym meczu, w obronie walka i przez tą walkę mieliśmy szansę dzisiaj wygrać mecz z bardzo dobrym zespołem, jakim jest Głogów. No, ale popełniliśmy za dużo błędów w ataku, proste sytuacje nierzucone z bramkarzem sam na sam, plus kilka, czy nawet więcej niż kilka głupich błędów, strat piłki. No i niestety gdzieś tam jakichś szczegółów zabrakło Widzimy, że skończyło się jedną bramką, więc każdy błąd tutaj był na wagę złota.
No to cieszymy się dzisiaj z 3 punktów. Bardzo, bardzo ciężki mecz. Tarnów postawił nam dzisiaj, może się nawet nie spodziewaliśmy, ale ciężkie warunki. Oczywiście
Ważyliśmy.
nie lekceważyliśmy przeciwnika, ale daliśmy im ten tlen w pierwszej połowie, bo już tam chyba wygrywaliśmy 7. No i jak to my pod koniec pierwszej połowy znowu musimy coś schrzanić. No i w drugiej połowie był mecz na remisie. Tu bramka odbijała, tu bramka odbijała, tutaj były błędy w obronie. No, nie był to może piękny mecz, na pewno był dla kibiców może miły, bo tam było na styku cały czas i z happy endem dla nas. No, możemy być trochę niezadowoleni z naszej gry, ale to było wkalkulowane, bo tutaj mamy ciężki terminarz, jesteśmy zmęczeni, na rozegraniach jest nas trochę mało i tak trochę oramy jakby jednym składem na rozegraniach, ale no cieszymy się po prostu z tych 3 punktów. O tym, co trener się wypowiadał o parze sędziowskiej, to ja wolę przemilczeć, ale było trochę takich kontrowersyjnych sytuacji, które były w większości na korzyść Tarnowa, ale to nie ma co rozgrzebywać tego, bo my nie możemy się na tym skupiać, musimy grać swoje, a w drugiej połowie, no i pod koniec pierwszej połowy trochę nam tego zabrakło, takiego luzu i spokoju, no i twardej gry w obronie.
Na pewno brawo dla chłopaków z Głogowa, bo wyszarpali te punkty. Trochę boli ten wynik, bo było naprawdę blisko, ale też cieszy nasza dobra postawa. Myślę, że każdy dawał z siebie tyle, ile mógł. Na ten moment walczyliśmy na tym boisku i myślę, że nikt się nie spodziewał, że takie ciężkie warunki postawimy temu zespołowi. No i tyle, pracujemy dalej.